Chcę wykorzystać w dzisiejszym daniu dwa specjały z tych okolic, czyli gziński wędzony ser i kiszoną kapustę ze wsi Bruki. I żeby się do tego zabrać, to trzeba nastawić w pierwszej kolejności kapustę. Chyba w zupełności wystarczy na to, co chcę zrobić. Zaleję wodą. Wykorzystam żywy ogień. Niech to się gotuje. Teraz trochę zrobię smaku do tej kapusty. Potrzebna mi połówka cebuli. Pokroję ją w drobną kosteczkę. Zeszklę ją na maśle, ale wcześniej rozgrzeję patelnię. Masło się rozgrzało. Zaniosę cebulę do zeszklenia. Przygotuję teraz ser, w którym zrobię zrazy z kiszoną kapustą. Po raz pierwszy padła nazwa tego dania. Ja je wymyśliłam, a w zasadzie to mi się prawie przyśniło. Ukroję sobie trzy piękne plastry i zrobię z tego trzy piękne zrazy. Jeden, drugi, ładnie przyrośnięty, ma dziureczki, dojrzały, o świetnym wędzonym smaku. Sprawdzę, czy kapusta się już ugotowała. A, jest idealna. Muszę ją odcedzić. Odcisnę i posiekam kapustę. Wkładam kapustę do zeszklonej cebuli. Popieprzę. Kapusta jest na pewno słona. I przesmażę to moment na żywym ogniu. Kapusta przesmażona, nadzienie gotowe. Przygotuję wszystko, co potrzebuję, aby zrobić zrazy. Na każdy kawałek folii kładę jeden plaster sera, trochę nadzienia i zacznę to zawijać. Zawijam jak cukierki, odkładam i tak kolejne. Ostatni zraz jest przygotowany. Wezmę patelnię, wezmę wodę, nastawię do gotowania. Kiedy zacznie się gotować, włożę zrazy i zacznę robić sos. Długo czekały na tą chwilę.
Przygotuję sobie potrzebne rzeczy do sosu. Będzie to chrzan, miód i żurawinę również z tych okolic. Mocno zawekowana. Piękna. Nie ma to jak domowa żurawina. Patelnia, trochę miodu, żurawina i to żurawiny będzie najwięcej. I na koniec odrobina chrzanu. No, odrobina to znaczy łyżeczka. Pójdę to podsmażyć na ogniu. Sprawdzę, jak moje zrazy. No tak, trzeba je przewrócić na drugą stronę. Obie rzeczy są już gotowe, i sos, i zrazy. Pierwsza istotna rzecz to trzeba wyjąć zrazy. One muszą nieco stężeć, odpocząć. Zajrzę do moich magicznych cukiereczków. Odwinę delikatnie. Zrazy z sera z kiszoną kapustą po raz pierwszy ujrzały świat. Trzeci zraz przygotowany. Teraz talerz, sos, zrazy, ostatni, trzeci. I tak to właśnie wygląda. Zrazy z sera gzińskiego wędzonego z kiszoną kapustą i do tego sos z żurawiny, miodu i chrzanu.